Witam wszystkie raki i zapraszam na astrologiczną prognozę miesiąca na luty 2019. Miesiąc luty nie będzie tak bardzo intensywny jak styczeń, jednak ten pierwszy tydzień zaznacza się bardzo impulsywna, bardzo dynamiczna energia. Mogę nawet powiedzieć w jakiś sposób szokująco dramatyczna, ponieważ Mars ustawia się w kwadracie do Plutona. 13 Mars w Baranie na ostatnich stopniach będzie przechodził także Urana. Jak już opowiadałam wcześniej, planety znajdujące się na końcu znaku zodiaku mają niestety tą energię, to działanie bardziej destruktywne. I tutaj należy uważać, przede wszystkim w pierwszym tygodniu miesiąca lutego. Dodatkowo, co się dzieje dla raka? Słońce i Merkury znajduje się w znaku Wodnika, czyli do 19 Słońce znajdujące się w znaku Wodnika namawia Cię przede wszystkim do tworzenia kreatywnych wizji, do tworzenia kreatywnych planów. Może pomyślisz tutaj o nauce, o kursach, o wyjazdach za granicę i stworzenia celów życiowych, w których jest możliwość się przede wszystkim indywidualnie spełnić. Merkury do 10 także pozostaje w tym znaku Wodnika i tutaj należy myśleć wzdłuż i wszerz, inaczej dopuszczać inne pomysły, dopuszczać inne opinie, wiary, posłuchać, co mówią inni, także stawiać przede wszystkim na współpracę, na kooperowanie z grupami, z organizacjami, z ludźmi, którzy myślą podobnie. I dla tych osób przede wszystkim do urodzonych w znaku raka do 19 drugiego i z Merkurym do 10 lutego masz tutaj szansę przede wszystkim wymyśleć, jak otrzymać pieniądze od innych. Możliwe, że pieniądze wpłyną z korzyści od partnera, możliwe, że przyjdą pieniądze z ubezpieczeń, możliwe, że sam tutaj załatwisz te pieniądze, czy też zorganizujesz w niekonwencjonalny sposób, ale na pewno są tutaj korzyści. Następnie od 10 drugiego Merkury przechodzi do znaku Ryb i ustawia się w trygonie. Jest to najlepszy czas, jeżeli chodzi o kwestie zawodowe, o kwestie profesjonalne, o zarabianie pieniędzy, także zdawanie egzaminów, czy też zapisywania się na kursy wszelkiego rodzaju. Może niektórzy z Was będą chcieli wyjechać, może zorganizować sobie urlop, na drugie ferie, czy też na wakacje. Niektórzy mogą to połączyć przede wszystkim z zarabianiem pieniędzy i z wyjazdami za granicą, czy też stworzeniem kooperacji, współpracy za granicą. Słońce bowiem od 19 do końca miesiąca sprzyja wszelkim poczynaniom, ponieważ obie planety stoją w trygonie, tak? Czyli zapowiada się bardzo ekscytujący, produktywny czas, bo przy okazji z Merkurym zarobisz tutaj niezłe sumki. Merkury w marcu będzie w biegu wstecznym, będzie w rybie w bieg wsteczny, czyli należy kierować się intuicją, należy kierować się empatią. Jeżeli jakieś przedsięwzięcie, jakiś cel nie do końca zrealizuje się, masz jeszcze drugą i trzecią szansę, ponieważ zostanie tutaj także w marcu, on będzie w biegu wstecznym i później znowu w biegu prostym. Te trzy szanse są Ci dane na następne 2 miesiące. 4 lutego odbywa się bardzo ważny nów, kiedy to jeszcze przedtem oczekujemy właśnie tej trudnej konstelacji Marsa w kwadracie do Plutona. I Ty masz nów, to u Ciebie chodzi przede wszystkim o sposoby otrzymywania pieniędzy od innych, o tworzenia zabezpieczeń lub też przeorganizowaniu wspólnych zasobów, tak? Na przykład jeżeli ktoś jest w jakimś partnerstwie, ci, którzy nie są w partnerstwach lub ci, którzy są w partnerstwach i załatwiają jak więcej pieniędzy od innych, mają tutaj szansę wymyślenia czegoś nowego. Wenus 3 lutego przechodzi do znaku Koziorożca i razem z Saturnem i z Plutonem stoi naprzeciw. Razem z tą Wenus w opozycji ważne będzie przede wszystkim uregulowanie relacji w partnerstwach wszelkiego rodzaju, w partnerstwach bliskich, w partnerstwach dalszych. I tutaj należy razem z tą Wenus nie tylko uporządkować i stworzyć stałe struktury. Wenus w Koziorożcu patrzy na zabezpieczenia, patrzy na stałość, patrzy na prawdziwość. Może będziesz wprowadzał zgodę, może będziesz się dogadywał z partnerem, może tutaj zadbasz także o siebie, czy też otrzymasz wiele propozycji, czy też zaproszeń, na przykład do wejścia w nowe kontakty. Otwierałabym się tutaj na nowe. Rak nie jest chętny na zmiany, na opuszczanie sfer komfortu, czy też wyjścia z jakichś schematów, ale tutaj otworzyłabym się, ponieważ z Wenus naprzeciw czeka Cię, przede wszystkim czekają Cię propozycje, które dają na pewno zabezpieczenia, czy też sprzyjają na przykład w zarabianiu pieniędzy i w kwestiach profesjonalnych. Jowisz pozostaje w znaku Strzelca i z Jowiszem masz tworzyć harmonię w dniu codziennym. Masz patrzeć, jak ten dzień jest zorganizowany, czy masz odpowiednią ilość snu, odpowiednią ilość pracy, nie tylko praca, praca dla rodziny, ale także należy się samemu zrelaksować, należy samemu odpocząć, należy zadbać o siebie, należy zadbać o swoje zdrowie, szczególnie jeżeli Saturn pozostaje w opozycji, teraz jest w opozycji dla drugiej dekady urodzonej. Bardzo ważnym wydarzeniem i luty jest ostatnim miesiącem Urana, który stoi w Baranie. I stoi dla Ciebie od 7 lat w kwadracie, przeszkadzając i szkodząc. I przez 7 ostatnich lat bardzo się tutaj dużo z tym Uranem, którego energia jest w kwadracie bardzo agresywna, bardzo się tutaj dużo wydarzyło. Ten Uran pozostaje ostatni miesiąc w niekorzystnej pozycji, następnie 6 marca będzie przechodził do Byka i ustawiał się w pozytywnym sekstylu. Razem z Uranem ostatnie dekady w kwadracie, ostatnie dekady urodzonych raków mają tutaj szansę przede wszystkim wyjścia, jeżeli chodzi o kwestie profesjonalne, o kwestie zawodowe z uzależnień wszelkiego rodzaju. Może niektórzy z Was z tym kwadratem nawet zrezygnują z jakiejś pracy, czy też zrezygnują z jakiejś czynności, którą wykonują, aby spełnić się osobiście. Może tutaj na tej drodze profesjonalnej jesteś powiązany w jakieś układy, które ci od dawna nie sprzyjają, czy też jesteś poniżany, to może być mobbing, to może być jakaś agresja. Tutaj bym bardzo uważała, ponieważ Mars pozostaje jeszcze w kwadracie, także dla trzeciej dekady urodzonych do walentynek. Fokus jest przede wszystkim na to, aby stworzyć harmonię, aby wyjść z układów zawodowych i ścieżek profesjonalnych, które nie pasują do Ciebie, gdzie nie czujesz swojego powołania, gdzie nie możesz się spełnić, gdzie robisz coś, czego naprawdę nie pragniesz, czego nie lubisz, co nie jest zgodne przede wszystkim z Twoją duszą i z Twoim powołaniem. 14, czyli walentynki, Mars, planeta energii, planeta działania, planeta inicjatywy, przechodzi do znaku Byka. I tutaj, ustawiając się w pozytywnym aspekcie, czyli w sekstylu, będzie sprzyjał poznawaniu nowych ludzi, łączeniu się z grupami ludzi o podobnym myśleniu. Mars w Byku działa powolniej, ale dokładniej. I tu będą się pojawiali w kręgu Twoich znajomych ludzie, z którymi możesz wejść w kooperację, współpracę, czy też możesz nawiązać jakieś współpracę z grupami ludźmi o podobnym myśleniu i te swoje wszystkie czynności będziesz przede wszystkim wykonywał w sposób praktyczny, tworząc zabezpieczenia, tak? Czyli ci ludzie, którzy tutaj wejdą Od 14.02 do Twojego życia pozostaną już na stałe. Otwórz się na spontaniczne kontakty, tak? Czyli Uran w kwadracie i Mars w kwadracie. Trzeba otworzyć się na inne, trzeba otworzyć się na zmianę i z tą energią ery wodnikowej, która jest już tuż, tuż, tuż za rogiem, musimy przede wszystkim otworzyć się na nowe, otworzyć się na zmiany. Wydarzeniem następnym bardzo istotnym jest przede wszystkim przejście Chirona do znaku Byka. 18 lutego Chiron przechodzi do Byka. Chiron jest uzdrowicielem. On ma uzdrowić nasze rany, on ma pokazać nam, czy też będzie konfrontował nas z naszymi słabościami, będzie pokazywał, jak walczyć o siebie, jak walczyć o swoje ideały, jak przeanalizować wszystkie priorytety, cele życiowe, ale przede wszystkim na pierwszym miejscu jest akceptacją samego siebie, że nie jesteśmy idealni, że nie możemy tutaj z każdym zawsze się dogadać, że może akceptując, załóżmy pracę taka, jaka jest, gdzie zarabiasz tylko pieniądze, a jesteś niezadowolony, tutaj należy walczyć o siebie, tutaj należy coś zmienić, tutaj nie należy rezygnować, nie należy czekać, ale podejmować inicjatywę, działać, wychodzić z cienia, myśleć o sobie i z pozytywną energią przedstawiać się takim, jakim jesteś. Mars w znaku, nie Mars, tylko Chiron w znaku Barana będzie uczył nas także, jak kontrolować swoje emocje, jak kontrolować swoje uczucia. Jak sami dobrze wiecie, nie przed każdym warto otwierać się, czy też pokazywać się emocjonalnym, bo można na przykład, jeżeli chodzi załóżmy o kwestie zawodowe, czy to jest w pracy, może ktoś to wykorzystać następnym razem przeciwko nam. Chiron będzie pokazywał nam nasze słabości, ale w tym, abyśmy się pogodzili, abyśmy wyzdrowieli, abyśmy byli uzdrowieni i zaakceptowali siebie samego takim, jacy jesteśmy. Od 10 lutego i następnie od 19 lutego rak ma bardzo dobry czas, ponieważ Słońce i Merkury stoi w trygonie i jednocześnie 19 lutego masz pozytywną pełnię w pozytywnym sekstylu w znaku Panny. Ten sekstyl i pełnia w znaku Panny ma przede wszystkim oczyszczać, ma organizować, ma uzdrawiać. Myślę, że wiele Wielu z raków nie tylko zmieni swoje cele i priorytety życiowe, ale właśnie postanowi się uczyć, postanowi wrócić do ławki szkolnej, może zrobić jakieś kursy rozwojowe, może trzeba się nauczyć inaczej mówić, inaczej myśleć, inaczej wyrażać, inaczej przedstawiać. Jeżeli chodzi o jakieś relacje na przykład z rodzeństwem, dla tych osób, które mają, na pewno też będzie to tutaj oczyszczone i uzdrowione. Nów z nowiem w znaku wodnika, jeszcze wcześniej, jak już powiedziałam, z tą energią Marsa w kwadracie do Plutona, a Ty masz Plutona na zewnątrz, musisz pamiętać, że ta energia plutoniczna jest destruktywna z jednej strony, z drugiej strony Mars z Saturnem nakazuje przede wszystkim brać odpowiedzialność za samego siebie, zmieniać się, być takim jesteś naprawdę, stać do tego, co myślisz o sobie, pokazywać swoje prawdziwe uczucia, ale nie pozwalając innym wykorzystać się, czy też ściągać do roli ofiary. Miesiąc wygląda prześwietnie, Uran będzie odchodził z tego niekorzystnego kwadratu, który trwał już 7 lat i tutaj napsuł dużo krwi wielu rakom, szczególnie z pierwszej i drugiej dekady. Myślę, że warto tutaj otworzyć się na nowe, ponieważ planety zmieniające swoje pozycje i energia, która przyspiesza w roku 2019, prowadzi nas do radykalnych przemian, do radykalnych zmian struktur życia w polityce, w państwach, w społeczeństwie, ale także każdego człowieka. Dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Miesiąc przedstawia się rewelacyjnie dla Was. Uważać należy dookoła tego pierwszego tygodnia nowiu w znaku Wodnika i 13, kiedy Mars łączy się z Uranem. Zapraszam wszystkich do kontaktu, zapraszam do porad. Numery kontaktowe są pod wideo. Dziękuję bardzo za subskrybowanie mojego kanału. Warto subskrybować, dlatego że zawsze pozostaniesz na bieżąco z informacjami, co się dzieje w uniwersum. Życzę wszystkim pięknego miesiąca. Wszystkiego dobrego.